Podniesienie z podłogi kluczy wydaje się proste, jednak nie wtedy, kiedy jeździ się na wózku inwalidzkim. W trudnych sytuacjach może pomóc pies asystent.
Musi być to na pewno pies kontaktowy, pies, który lubi ludzi, pies, który nie jest psem terytorialnym, nie jest psem agresywnym, ale jednocześnie psem odważnym. Psem, który wykazuje inicjatywę, chce pracować dla człowieka, chce z nami być, i wybiera bardziej towarzystwo człowieka niż psa.
Adam Półtorak ma 17 lat, porusza się na wózku inwalidzkim, ponieważ urodził się z przepukliną oponowo-rdzeniową. Wykonywanie codziennych czynności nie zawsze jest dla niego proste.
Najtrudniej przychodzi mi ta czynność jak ubieranie, ale ogólnie radzę sobie w życiu, co prawda muszą mi domownicy pomagać, ale ja to życie.
Pomagać mogą nie tylko bliscy, mogą również psy. Fundacja Pomocy Osobom Niepełnosprawnym AMI ze Zduńskiej Woli rozpoczęła projekt szkolenia dwóch psich asystentów. Projekt współfinansuje Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w Łodzi. Trwa przyjmowanie wniosków od osób zainteresowanych posiadaniem takiego zwierzaka.
Preferowane są osoby, które są aktywne zawodowo, które się uczą, pracują, które dużo wychodzą na zewnątrz. Wtedy ten pies ma większe możliwości pokazania tego, co potrafi, może pomagać w różnych miejscach, w centrum miasta, w centrach handlowych, w urzędach. Także ma większe pole do popisu. No, podstawowym kryterium, najważniejszym to jest to, że osoba musi bardzo lubić psy. To musi być coś, co fascynuje tą osobę, musi być marzeniem, pragnieniem od dawna. Wtedy taki duet się zgra i to jest najważniejsze.
Labrador Marley ma już za sobą pierwszy etap szkolenia, czyli naukę posłuszeństwa i koncentracji. To niezwykle ważne, bo młody pies nie może rozpraszać się na przykład widząc inne psy czy słysząc nieznane dźwięki.
Na to składa się wiele elementów. Jednym z takich elementów, że cały czas wypracowujemy to, że my jesteśmy fajniejsi niż inny pies, tak? My musimy się wykazać tą inicjatywą, że lepiej z nami jak z innym psem się bawić.
Kolejnym etapem szkolenia psów asystentów jest praca z osobą poruszającą się na wózku inwalidzkim. Zwierzę musi nauczyć się, jak bezpiecznie się poruszać. Marley już potrafi poprowadzić osobę niepełnosprawną tak, by ominęła przeszkodę czy nie utknęła w drzwiach. Podaje też różne przedmioty. Pies musi lubić pracę z ludźmi. Niezbędna jest też więź pomiędzy zwierzęciem a człowiekiem, z którym spędzi resztę życia. Pies asystent może dać osobie niepełnosprawnej znacznie więcej.
Dużo, dużo cennych rzeczy, takich jak, tak jak wspomniałem, poczucie swojej wartości, poczucie bezpieczeństwa, wyciszenie, uspokojenie. Pies daje osobom, które w jakiś sposób czują się niepewnie, daje poczucie Takiego ciepła, tego, że jest druga bliska osoba.
W chwilach smutku taki pies może pocieszyć, rozweselić, pobawić się na przykład. No ale przede wszystkim taki pies ma zastosowanie rozweselić osobę, która jest niepełnosprawna.
Adam jeszcze nie może dostać psa asystenta, bo nie jest pełnoletni. Na razie pomaga Marleyowi w treningu. Marley już w grudniu trafi do nowego domu. Osoby niepełnosprawne ruchowo zainteresowane przyjęciem psa asystenta mogą do końca września zgłaszać się do Zduńskowolskiej Fundacji AMI.